Który zapiera dech w piersiach. Pięknym, prostopadłym podaniem obsłużył go Dani Olmo. A sam Lewandowski wykończył akcję w absolutnie wielkim stylu, potężnym, mierzonym kopnięciem w górny róg bramki. Piłka, po drodze do siatki, odbiła się jeszcze od poprzeczki, co tylko dodało temu trafieniu urody. To był gol, który był manifestem. Manifestem klasy, techniki i nieprawdopodobnego instynktu. Ale to nie był koniec. W osiemdziesiątym szóstym minucie, zaledwie osiemnaście minut po wejściu na boisko, Lewandowski trafił do bramki po raz drugi. Tym razem, po kolejnej składnej akcji, świetnie wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem. Jego gol pierwotnie nie został uznany z powodu rzekomego spalonego. Ale po krótkiej, nerwowej analizie V A R okazało się, że Polak trafił do bramki zgodnie z przepisami. Było wtedy już sześć zero dla Barcelony. Dublet w zaledwie dwudziestu dwóch minuty. Lepszej odpowiedzi na decyzję trenera nie można było sobie wymarzyć. Lewandowski pokazał, że nawet wchodząc z ławki, jest w stanie w pojedynkę odmienić oblicze ataku i seryjnie strzelać gole. Te dwa trafienia tylko potwierdziły, że Valencia to jeden z jego ulubionych rywali. Polak w swojej karierze strzelił tej drużynie już dziewięć goli, a niedzielny mecz był jego zaledwie szóstym przeciwko temu zespołowi. To statystyka, która musi robić wrażenie. Co teraz? Co po takim występie zrobi Hansi Flick? Czy wreszcie przywróci Polaka do wyjściowej jedenastki? Czy może wciąż będzie stawiał na będącego w dobrej formie